Hot16challenge nagrywamy tu z Gdyni. Między słowami, ukrytymi znaczeniami płynie ten przekaz, trochę zapomniany. Mała refleksja, możemy coś zmienić. Łatwo jest powiedzieć, łatwo ocenić. Luźne flow i lecimy przed siebie. Siepomaga, siepomaga innym w potrzebie. Zawsze chcę więcej, nigdy nie jest mało. Dopiero na końcu powiem. Się opłacało, nowe pomysły, przystanki po drodze, zdani na siebie, GCT pomoże. Dzisiaj tu jesteś, jutro ktoś cię zmaże, a może będzie jak w zbrodni i karze. Jedno mamy życie, ciągła akcja spontan, od ciebie zależy, jak to wygląda, tylko inspiracja, mafia stay true, shoutout dla ekipy, pozdrawia 2SEA Crew.